Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest pan Niedźwiedź. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Potrzebujemy armii Ignacy, bo nasza armia jest odseparowana. Gdzie chcesz armię? Jeżeli mamy walczyć z Yue, mamy plan podobno, słyszałem. No tak mówiłeś. No to... Ej, w sumie my tam mamy armię. No jedną, dwie. Dwie. A ile więcej no potrzebujesz super, na Yue? Ta super prowincja Macau, którą zabrałem. Tak. A ile więcej na Yue potrzebujesz? Nie no, chyba wystarczy. A, spojrzę. Powiesz, Dawid jeszcze jest w sojuszu? No iłem o 24 tysiące ludzi, Dawid. Dawid nie istnieje. Daj Dawid, obawiam się, że może być czymś w stylu płoda. E, tak, 2000. Katolicy? Ach, u tych pierdolonych, bo o, zabraliśmy no. tam Hiszpanię. U tych pieprzonych, kurde wiesz, dziadów moich, nie? O, Commonwealth chce prawo przy marszu. A daj im, daj im. Daj, Jakąś wojnę mają czy coś, nie? A, może popłynę do tych głupków, co? Z Austrią walczą. Co myślisz o tym, żeby połynąć do tych pieprzonych Australijczyków? Gdzie są nasi dyplomaci? Bo coś, coś mi. A, są, dobra. 20 dni jeszcze. Mogę do kiedy będzie trwała aneksja tego Kazaka? Zdążymy przed końcem gry? 1778, wow. 20 lat. No, trochę. No, bez srania. A to dziwne, że. Bo przecież tam nic nie ma tak naprawdę. Tam miasta to tam nie wiem. W jakiej o, z jakiej No, jedna jest prowincja na 17 developmentu. Noble Rebels, gdzie u nas? W Bongiangu, który jest naszym swoją drogą, warto wspomnieć dalej, protektoratem. No dobra, to idę tam wbiję. No, potem popłynę do Australii. Coś z tym. Ojej, jesteśmy na tempie 2, może co? Ej, w ogóle coś z tym Wongyangiem chyba miałeś robić, nie? No, właśnie tak sobie myślałem, czy mu coś nie pozabierać, nie? O, u, u. o, Ale armia tam przygotowana była. Dobrze. Weź tam po, po może dorób tych jednostek, żeby tam tą 13 uzupełnić i tak dalej, bo tam jest troszkę jakiegoś Trzynastkę? bajzlu. Bo jedna armia trzynastka. Czunczak gun w kazaku stoi. Wyszedłem z kazaka nią właśnie. Dziwne. Czemu tu bo tu w ogóle nie ma i artylerii. Ej, co ty? Czemu nie walczysz z separatystami na północy Rosji? Jak to nie walczy, walczyłem. Nie Aha, walczyłeś w angielsku jeszcze. Aaa, jeszcze tam wybuchy. a to sorry. O, dobra, już dostałem. Wysyłam jeszcze więcej... Nie, handluj tylko bądź piratem. W Malacce. Kurde, ta Wielka Brytania w ciągle chce odpowiedzieć na wezwanie tej Szwecji. Tak, w ciągu, co chwilę klikam i patrzę, nie? Czy, czy aby tam nie ma możliwości, żeby Wielka Brytania nie dołączyła, nie? 67, że liczę jeszcze statki. Mam koło 80 statków w malacce kosztują one sztuka 06, 80 razy 06, Nie niedźwiedź? Nie mam do tego pojęcia. O. Chyba zarabiamy więcej niż wydajemy. Znaczy fakt jest taki, że mamy przede wszystkim obecność tych statków. Tam. Złota zasada YouTube'a. Nigdy nie licz na nagraniu, bo zawsze się pomyliłem. Nie wiem, zawsze to robię i zawsze się mylę. Tak. Za każdym powiem. No to, no, to jest takie że kiedy tego, jesteś idiotą, nie myślisz, że to jest takie kolejne. Nie, Jakaś magiczna moc, że jesteś się na YouTube'ach nie potrafisz liczyć. Chuj. Nigdy. Ja gowiście chciałem zabrać chyba kilka no. prowincji. Tak nie pamiętam do końca jakich. Troszkę się będą wtedy denerwować, więc. Mi się wydaje, że z tym no to jest tak, że po prostu masz tę świadomość, że patrzy na ciebie tam, nie wiem, 10 tysięcy osób, które patrzy na każdy twój błąd. No, No ile to jest? No chyba, no ile? że dobrze potrafisz liczyć, nie? No Chyba, że naprawdę się zajebisty Ale wątpię, że gdybyśmy dobrze potrafili liczyć, to się nie nagrywali na YouTube. Y. Też prawda. <laughs> Ojeju Co? Brandenburgia, jaka powstała duża. Już, co oni tam robią O! O, nowa Hiszpania, wewnętrzne konflikty. Któż by się spodziewał? Właśnie, a propos. Co tam u nas w z Mexico? Jak oni się właśnie trzymają, te głupki? Skorowali wszystko. Magia. Wow. Propsy. No, kto? Gdzie? Jak? Urzar. Oj, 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 oj. Rozbiło jeden tysiąc ludzi. Zagubione tysiąc żołnierzy. O, Inkowie nie istnieją. Smutne. Troszkę tak, Portugal Peru nas lubi, Portugis Kolumbia nas bardzo lubi. Hmm. Mają wszystkie duże liberty desire. Problem jest taki, że oni są wszyscy w tym pierdolonym kółeczku sojuszy ze sobą, nie? A gonie tych no są są Portugalia z Wielką Brytanią i z Hiszpanią. Wielka Brytania ma sojusz ze Szwecją, Portugalią, Hiszpanią i, i Pałni. Francja z Commonwealthem i wiesz. No to oni się wszyscy posojuszowali. Austria jest jakaś tam chyba odseparowana. A Austria z Ottomanami, z Holandią. Was. Austria z Otomanami, super. Historyczny, historyczny przyjaciel po prostu A, tam będziesz się tam spirał. Dobra, ty, mamy dużo pieniędzy, to zrobię budynki, żeby mieć jeszcze więcej pieniędzy, co ty na to? No nie głupie Ej! Mm? Ej! Co? co ci nie gra? Ej! Mamy mm? to. A, ktoś powiedział, że też mamy naszego monarchę gdzieś jeszcze na jednym nowym tronie, nie pamiętam na jakim. Ty, ty Co? Jest. Jest coś fajnego. Mm? Słucham słońcie? jest ta Saksonia, nie? No. To, I patrz. I teraz jest ciekawostka, bo jak teraz byśmy podzieli na Saksonii, to mm -hmm. cesarz nie odpowie? No. Nie chce odpowiadać, znaczy, nie znaczy, że odpowie niby, ale jest krzyżyk. To jest dziwne, że zaznacza go, że odpowie, ale jest krzyżyk, że nie odpowie, bo nie może. Potem no, to do... będzie mógł się dołączyć do wojny. Ja no. nie wiem, czy on nie przyjmuje automatycznie kontroli nad wojną wtedy, wiesz? No właśnie, znaczy nie do końca, nie do końca, bo ostatnio jak grałem okay. w to jak mnie zaatakowano, to cesarz odpowiedział, bo był cesarzem, ale nie, zawo zawołał swoich, ale dalej ja prowadziłem wojnę, nie? Okej. Okay. I teraz tak, jak to wiemy w że ma 30 tysięcy żołnierzy, ona ma sojusz ze Szwecją. No. Szwecja odpowiada, odpowiada Brunswick, Frankfurt, Hansa Austria nie odpowiada, bo jest zajęta, bo prowadzi wojnę z Commonwealthem. Uh -huh. Aha, właśnie... odpowiada? Commonwealth nam nie pomaga, no bo Commonwealth prowadzi własną wojnę, no nie możemy go zapomnieć do tego. Walczymy sami teoretycznie, ale walczymy przeciwko Hanyzie, Frankfurtowi, Brunswickowi i Szwecji. Tylko tutaj jest to pytanie, czy cesarz dołączy do tej wojny, czy nie. No pokazuje mi krzyżyk, że nie dołączy że to jest will probably not accept, ale mimo znaczy, wszystko. No, tak jeszcze w tej wojny nawet w tym momencie nie popierał, nawet mi się zastanawiał nad nią. Bo przede wszystkim raz, że nie mamy korów tam, dwa nie mamy za dużo admin pointów, trzy, masz tylko 40 tysięcy wojska i dosyć prawdopodobieństwo na dowiezienie tam następnych. No niby tak, ale z drugiej strony to jest taka okazja, Abijesz że. się z Hanzą, która to chyba nie jest jakaś zła. Hanza, Brunswick sprawa. i Szwecja. No, Hanza ma też te flotę przede wszystkim, nie. To jest tak, Hanza, Frankfurt, no, Brunswick i no i Szwecja. No Hanza ma 38 tysięcy ludzi. No bo... Szwecja 40 tysięcy. No właśnie, zresztą. No może, ten może ten... być ciężko nam poradzić z nimi. To jest ten moment, w którym możemy. Atakować A, ją i Szwecja, bez... moje drogi, jeszcze mam Unię Personalną nad Brandenburgią. No tak. Hmm. Co? No to będzie setka tysięcy żołnierzy do pobicia, stary. Teoretycznie tak, no ale wtedy eliminujemy walkę z Austrią, bo Austria teraz jest zajęta walką z Polską. No ale zdrowe, Austria nas jakoś strasznie przeraża. No, ona ma 60 i tysiące teraz stoi w Morawii, a mieli więcej przed wojną Homolulfowi, nie? No ja wiem, 84 Force limit, 22 najemników i 1000 będę. No i nie walczymy też z Palatynatem, czyli cesarzem, który wtedy by wezwał własnych sojuszników bo w momencie, że on to spodnie... racja, No fajnie byłoby się Ottomanów w tej wojnie, nie będę ukrywał. Czyli po prostu, jeżeli teraz zaatakujemy, to walczymy tam z małymi krajami, a jeżeli nie zaatakujemy... Ale to... no mówię Ci, że nie masz specjalnie 400 tysiącami przejebysz i nie będziesz miał nawet specjalnie jak dowieść tam wojsko. Czyli możemy jeszcze poczekać, na pewno, no bo ta wojna z Austrii z... Co się stało w ogóle? Aaa, zjebałem misję, bo zacząłem wydawać pieniądze. Tego... A mieliśmy fajną misję, kurde, chujowo ta wojna, komu olefa i ja bym jeszcze chwilę potrwa, Więc poczekamy jeszcze chwilę, ale no ja bym już tak powoli myślał nad tym właśnie jak to zrobić, jak tam ugryźć, no bo to jest ten moment. To jest taki moment, że nie będziemy mieli zastanowienia. Tak. Dobra, bo musimy poprawić relacje z Ayut na sto. Dostaniemy jeden prepu, szybciej będziemy na będziemy szybciej. O! Mamy błąd synchronizacji. Co? Błąd synchronizacji. No, niczego takiego nie widzę. Wyskoczyło. Możliwe, że gramy własne gry, możliwe, że nie gramy. Znaczy, ja bym odtrzymał mię wszystko. Halo, halo. Mm, no? Czy widzisz jak przemieszczam armię do Narima? O, no dobrze, gdzie się znajdujesz, żebym ci mógł powiedzieć, to. No, nie wiem, teraz biorę jakiś event, może to jest. Z Ketu idziesz do Narim, tak? Wysłałeś wojsko? Tak. Local Fortification Export Discovered. Zginął ci generał, tak? Mm, możliwe, coś się stało. No, dobrze, nie... rusz połowu armii z tego Narimu na duda Aganu, no. Dobra. No i wszystko działa. No co tam gadasz jak idę? Okay. Bo wyskoczył błąd synchronizacji, czyli możliwe, że w każdym momencie może się też tak, że nagle mnie przeniesie do single playera i na to nas nie powiadomi. I, będzie, I każdy z nas będzie grał własną grę. Mm, Napierdoliłbym tak. Więc y, tylko tyle, P powiadamiam, bo to jest tak zwany brak synchronizacji, bo coś tam połączenie hosta i coś tam drugiego osobnika się zerwało. <słuch> Kurde, szkoda, że nie wzięliśmy tego integrated leads. Zajebiste to jest. Nie wiem, jak to Austria dostaje w dupę, bo tutaj jeszcze Węgry przyszły, nie? A nie, Węgry chodzą w sobie do Polsce po prostu. Jeżeli weźmiemy Integrated Leads w trakcie e, aneksji, to zmniejszy się, e, może nawet się zdarzyć tak, że Insta zanektujemy. Bo to 25% zmniejsza koszt. Ale to działa tak, że... Tak, działa, bo to widziałem, że Sarumba testował. Spróbuj dobudować do tej trzynastki wojsko, żeby ona się uzupełniła w pełni, bo tam brakuje no. wojsko. 13. Jakie mi tam mieliśmy kompozycje? Ile tej kawalerii było w tej armii? 12, 4, 10 4 i 10 działa. 2, 3 4... Dobra. Oj, to skania się we włosach fajnym graczem robi. Czekła nas tak bardzo nie lubicie. 10, dobra. To skanie może włóchy stworzy, jak tutaj pójdzie. No e, ja nie mają północny, bo tam Milan siedzi mocny. A no w sumie racja. To muszą mieć chyba kilka miast z północnych Włoch, nie? Ciekawostek jeszcze. Dobra. Rekrutuje żołnierzy. Ho ciekawe. W Hiszpania hmm. tak bardzo odleciała do tyłu, jeżeli chodzi o ich kolonie, że ma tylko 40 statków cały czas. No mamy... Hmm, większą flotę teoretycznie od Wielkiej Brytanii. Ma dużo więcej ciężkich i to jest ból. Gdybym dorzucił teraz 10 ciężkich albo i więcej, to było dobrze. Możemy skorować już to? Nie, jeszcze nie możemy. No, tak sobie myślę, czy jakbyśmy nie mieli stolicy gdzieś tak w centrum naszego kraju, to czy ci dyplomaci nie chodziliby szybciej? Troszkę, ale to jest 100 pointów w dupę. Czyli chodzenie dyplomatów dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Na ciebie nie ich tych nie rozsyłać. Spokojnie, co z tego? Wypowiadam wojnę. Komu? Jue. No, A, Jue. Dobra. Masz armię na granicę może co? Stoi jednak, Chciałem tutaj, bo to jest. Oni mają jedną armię, nie? Więc... O, mieli jedną armię. O, jakoś nie skończyliśmy. Nie zrzuciłem uwagi, którą. Nie mają już wcale armii. Wygrałem właśnie wojnę. A, a, to skończyliśmy kolejnie? Dobrze mi się wydaje? Flotę tu mają, jakąś zacną. Tak? Zacną, to znaczy? No, 33 statki. To jakoś tam wyszli flotę, co? Te 46 statków nasze? No, dokładnie po to one są. Zatopimy ich? W zupełności myślę, że tak. jak ma problemy. Wako ma problemy, to u nas w Japonii Muszę porobić troszkę ruchu, dobrze? Mhm. Żeby to wszystko zadziałało. Gdzie jest ta flota? ją już. straj na tu ich flotę. Trzeba te 26 zabrać na... Dobra, poczekaj, nie. Gdzie chcesz się zabrać? Przede wszystkim to je blokuj, inaczej blokuj statki W Złym Akwenie blokujesz to, po pierwsze. Tutaj chciałem przede wszystkim ten... fort, żeby padł, nie? Wako to tu... Aha, no to daj D i podkuń dalej. Albo zostaw tylko w transportowce do blokowania ciężkimi i zablokuj. Dobra, to mi tak. To, to nie tylko mamy. na pauzie i tak można zrobić, więc spoko, tak zrobimy. Klaus. Eee, znaczy, I płynie 18. Nie mnie zabrać w ogóle. Um, chciałem, wydawało mi się, że mieliśmy u Australijczyków i że nie mieliśmy. Pamiętaj, że my cały czas trzymamy jedno dwudziestkę, szóstkę jeszcze w Meksyku, więc tam jeszcze. Co znowu moglibyśmy już zaraz zabrać stąd, wiesz? Bo nasz ma już 17 żołnierzy, więc ja już bym chyba powoli się wycofywał z Meksyku, wiesz? No dobra, w Australii nie mamy żadnych buntów. Mamy bunty właśnie w Meksyku teraz w ogóle. A w Moskwie nigdzie nie mamy buntów? Wydaje mi się, że mamy w Kexholm właśnie i nie spojrzałeś na to zupełnie, a to jest w Szwecji. I tam właśnie przerywa się korowanie obecnie i zwiększył się separatyzm. Kexholm mamy? Tak. Ma, widzisz tam bunty w Kexholmie? Dokładnie. A ja ich nie widzę właśnie. O to w chodzi. Kareli? Widzę, widzę, jak wysyłasz, no właśnie, ja ich nie widzę. A ja widzę, jak wysyłasz tam żołnierzy, a ja tych buntów nie widzę. A skorowane widzisz wszystko? Teraz wszystko się skorowało, tak. To no jest właśnie to, no, utrata synchronizacji to troszeczkę boli. No, ale do dziś jest nasz pierwszy odcinek, który musi być na dzisiaj, więc go nie zdążymy, że tak powiem, z. Yy, nie zdążymy go pociąć i tak, nie? Dobra, olewam tą flotę do blokowania, i płynę nią do tego. Płynę teraz, nią zobaczmy w Kexholmie i Kareli. Myślisz, że już gramy w innych grach? Nie, nie, nie sądzę. Bo, bo widzę jak tam wysyłasz żołnierzy, których ja nie wysłałem. To jest takie. To jest... To na synchronizacji to jest wyższy poziom w ogóle wszystkiego. Tutaj nie wiadomo tylko, co to się dzieje. Niby jesteśmy w jednej grze, ale jesteśmy w osobnych grach. To takie. No. To nie Ciężo, dobrze. Ciężko ocenić. Może jednak warto przerwać i zrenderować, co o tym myślisz? Nie, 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 nie. Cześć z tym gangiem. Z jednej misji poradziliście, dobrze. Carryan separatyskack wygrany. No tam resztę poradziłeś sobie w tym Keksholmie, ty po tych żołnierzy, czy nie? Mm, nie, to, to chyba ty. Nie, ja wysłałem ich tam spoko. Ale oblegają u ciebie też żołnierze już. Chyba tak. że jest ten ich fort? A tu jest fort, to patrzcie, gdzie ten fort się znajduje? No normalnie przed sekundą widziałem jak tu sześ wojski, ja nie mam problemu z tym. No tylko że mówię, no takie mamy lekkie, nie wiem, może opóźnienie, nie wiem jak to na... o, teraz ubiegł w kurganie i Glino u mnie. Kurganie ich... No. E, nie. Tam nic nie widzisz, nie? Ja ta, widzisz A. jak wysłałem tą armię? Dwoją piątkę. Znali? Tak. No. Aha. To jest ciekawe, nie? I pewnie za, za kilka miesięcy zobaczysz, jak tam wybuchają bunty, których nie ma. Aha, w ten sposób. No dobra, to faktycznie dziwaczne. Trzeba jest... no, synchronizacji. Po prostu po tym odcinku trzeba będzie zestartować... Um, Europę całą. Mhm. Koruję tam dalej. Ja się widzę, też właśnie innego korowacza. Znaczy... Aha. A. Bo wiesz co, bo zrobiła się kolonia i e, kolonie na naszym kontynencie trzeba korować, nie? Luzik. No, widzę, że właśnie. Gdzie idzie Mam jedną armię, która umie... Aha, to ta osoba oblega. Nogaj. Okej, okay, Nogaj tutaj dostał. Pima się zacznie westernizować. Na takie rzeczy. Zesternizowała się. Nie. Has... A nie, has started, rzeczywiście. Dobra. Hmm. Bo jeżeli się zesterynizuje, wyjdzie z protektoratu, i to jest moment, kiedy trzeba ich atakować. Pima? A po co nam ta pima? Żeby miało ładne granice Japonia z Mexica. O, teraz na ge o ładnych granicach rozmawiamy. Dokładnie. No zobacz, jak widzisz Syberia się sama kolonizuje prawie. Ha, super. Od początku przecież mówiłem, niedźwiedź, kolonizujmy Syberię przede wszystkim, nie? Tak, tak. Od początku ale ci oczywiście. mówiłem, a ty nie, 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 nie po co? No i spokój tam nic nie ma, morda. Mhm. W ogóle coś znalazłeś na tej syberii? Aż spam. Hmm, wydaje mi się, że tam nic nie ma sensownego. Co Żel byś powiedział na trzecia poziomowych doradców wszędzie. Żelazo tam znalazłeś, mieć tam znalazłeś. Chcesz trzecia poziomowych doradców wszędzie? No, przydadzą się. Mamy plus no. 43 przychodów. O, właśnie widzę, że. No teraz wydałeś. 29. 32. O, wezmę ciebie. O, zrobię tak, poczekaj, żeby szybciej anektować. Plus 54 Zwolniłeś kogoś. Mhm. Jedną rzecz jestem... Oto oni o! wołają nas do wojny z Francją. O! I z kim? I z Serbią. I to tylko, Francja i Serbia. Może być ciekawa wojna, ale trudna. Mhm. Chodź przyjrzyjmy się wojnie, co? Francja tak, flotowo do zrobienia, jak na moje. Hmm. Ma 130 statków. W sumie pewnie gros ich jest raczej w Europie. No ale pamiętajmy, że bijemy się z ich koloniami, które też mają trochę statków. No armia jak to Francja, nie? Nic przyjemnego. Druga największa na świecie, większa niż nasza. Ale bez manpowera. A bo w Ottomanie powiedzieli wojnę Serbii. <laughs> Serbia miała sojusz z Francji. Nie, nie, to jest Defender Faith. A. No ja bym akceptował, nie daję akcepta. Tak, tak. To akurat na pewno nie ulega wątpliwości. I to w takim razie każe mi przewaluować opcję zabierania armii z Meksyku. Myślę, że zostawię ją tutaj. W takim razie. Luzik, ja tutaj dalej prowadzę wojnę z U w takim razie. Postaraj się szybko zakończyć, bo to może być mm. dosyć groźne. Znaczy no, to ma, znaczy, czy czy, czy no Ottoman, znaczy, Francuzi nam to raczej nie przypłyną, nie? No, przypływał każdy kraj, który się już naimbił Tym razem mm. oni mają więcej ciężkich, nie? Mm -hmm. Jeszcze jeden fort... I UE będzie nasze... Jeszcze Cała? jeden fort... A co, chcesz całego UE, że tak powiem, zjeść? Mm, nie. Ej, event, co wolisz? Mm? 4600 dukatów czy 50 point pointów? Pointy. Nie chcesz, nie jest bardzo prostej przyczyny. Chce pointy, bo jeżeli wskoczymy na 340 punktów, to możemy szybciej zanegatować nogę. W sumie nie głupie. No właśnie, <grym> o 25% tańszy z 650, to jest weźmy, Z 500 mamy 125, z 600 mamy 150, taniej punktów. No to troszkę nam hmm. skróci stary. A zrobiliśmy tę misję, bo nie spojrzałem w końcu? Czemu nie mamy w i poprawiacza relacji? Nie wiem, ale. Ja go wysłałem tam, bo była misja po to. Ale, ale już mi się przypomniało, bo potrzebowałem dyplomaty do wypycania wojny. To bardzo niedobrze. Służyją oni do czegoś innego. Oni jeszcze mają armię jedną, nie wiem czy widzisz. A już zablokowana jest. To hmm. Będzie interesująca walka. O dziwojga Pachit nie walczy. Chociaż są w sojuszu z Francją e, Bunty? Jian i Pyongyang e, W UE, dobra, w, w sensie u nas w Chinach. To UE odrzuciło moją propozycję pokojową. Tak? Już teraz mogę się zgodzić. Tu chamy. Muszę poczekać, aż mój dyplomata wróci. Jak z tymi Atamanami wygląda sprawa i z Francuzami? W sensie inaczej. Otomani mogą walczyć z my tylko. W sensie Francuzi mogą walczyć tylko z nami w dużej mierze, nie? Mhm. Mm Pamiętaj, że walczymy wojnę globalną, to znaczy że stary zacznijają używać też wojsk w Meksyku. Co znowu odrzucili? Co za frejerzy? No, to może zrób bezpieczniejszy jakiś peace deal. E, Militarna czy dyplomatyczna jaki to jest tak? Teraz będziemy myślisz. Administracyjny może być, nie? Admin. admin, admin. Ini i bal. kolejną ideę, jak my nie mamy jeszcze poprzedniej wybranej. No, czy admin taki i tak się przyda. Nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz. Nie biorę, nie biorę, nie biorę, nie biorę, oczywiście. Tu tworzę miłość. No, miłe. No, czemu ona to odrzuca? Głupia utrata synchronizacji. Myślisz, że to od tego? No zapewne, bo mnie tak naprawdę u Ciebie jeszcze tego nie akceptują, a u mnie już tak. A że Ty jesteś hostem, to... z Dilem to za chwilkę. Dobra, Jue, porozmawiajmy. Jak. Widzisz tych wszystkich rebeliantów tam, z którymi ja się obecnie biję, w, tam nad Kazachami? A widzisz jak spisowałem? No właśnie, widzę, dokładnie. To Czekaj, trzeba to się? skorować, trzeba to skorować. Wiele do korowania nie ma. 102% kor! 102, ale to dlatego, że, koru że koruję, bo wziąłem 90, wiesz? A jesteśmy w trakcie korowania kareli, o tym zapomniałem, ale to spoko. Dobra, biorę Royal za To Teraz Archangelsk się powinien skończyć, korować, i będziemy mi poniżej po mm, Nie podoba mi się to. No, rzeczywiście, no ta jedną prowincja tutaj. No, no chujowo, przekroczysz teraz raz. jeszcze specjalnie nie wziąłem tych 100, bo tam mogłem wziąć 99, a ja wziąłem 90, żeby było tak pewnie, a zapomniałem, że my tam korujemy jeszcze Archangelsk, nie? O jeju, bardzo niefajnie. No, no. Zwłaszcza, że jesteśmy w środku wojny. Mm. No, czy ja wiem, czy to taka wojna straszna. O kurwa, ty. No to oni chyba przegrają tę bitwę z Francją, widzisz ją? Taką gigantyczną bitwę? Gdzie jest? O, o widzę, widzę, widzę. widzę. Biją się w górach 4-3, generał na 4-3, czyli tu bez różnicy. Mogę to przejebać. W górach. Dobra, dawaj dalej. No dobra. 20 minut, teraz po prostu zrobimy przerwę tyle. No, straciliśmy conquest z Casus jaka szkoda. Weź tam, zobacz nad tych Ojrad separatizm, bo ja tam nie, nie pomogę. Dobra? Idź tam no właśnie, stary Ojrad, stary Ojrad mi się zobaczy. Nie ja walczy w Meksyku. Widzę, wy, A, już wysłałeś. Dobra, generała szybko zabrałem, bo bije się z Luizjaną, wiesz? Ja potrzebuję tutaj też generała jakiegoś. Dobra, zaraz za, go możesz zabrać, zabierz tego, ołucz jego. Wziąłem jakiegoś innego. Dobra. Bez, bez gilno. I włóczę. Okej, okay, z tymi gilno już czwarty raz buntowicy. Gdzieś, gdzieś przegraliśmy jakoś w bitwie niemieckim. Kurde, nie mogę dać dowódcy. Jak to? No tak, to jak, jak z tą flotą, wiesz, że klikam i Ale... tak miga. Okej. Okay. No no ut Utaw ut ta synchronizacji, co jest, nie? Dobra, pauzy, po prostu. O Jezu, ile tych buntowników Wybork. nagle? Kurwa, 100% extension, zapomniałem przecież. Wyborg. No to Wyborgu o 7 tysięcy, już tam wysyłam. Spoko, tylko Archangelsk jest jeden skoruje, no i my jesteśmy w domu, nie? już będzie poniżej 100. Mamy 100, 100% dwa. Jest... Pani Basia czuwa Ojeju, Ojej, Satayoshi to zmarł nam. Alay i Uronkai. Mm, no dobra, to zmasakruje ich. Ojeju, ale może mieć generałów dużo. Wezmę, zrobię... Hmm, konfizatora? Co za różnica, nie? Tak możemy mieć dużo, jak mamy 3 na 3. Ja widzę, że 1 na 3 cały czas. Jak, jak mamy 3 na 3? No to dobra, zaraz zapiszemy grę i zestartujemy, bo to się zaczyna robić dosyć kiepskie. Mm -hmm. Rebel succeed. Dobra, jak to je masakruję, gdzie mogę? Aha, ty ich wysyłasz do prowincji, gdzie no ich Dobra, nie widzę? bo tam już jest wyczyszczone. Dobra, wiem, tam już jest wyczyszczone. Um. No coś. Dobra, słuchajcie, przerwimy ten odcinek, bo to jest bez sensu. Wiesz, jak ma być taki desynchro, to przerwimy po prostu teraz i, mm -hmm. i następny jutrzejszy post już będzie lepiej zrobiony i tyle. Ja bym inaczej byście byś no bo Na razie. A to był Ruch 4, widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło, papa. Pa.